Cześć, witam Was bardzo serdecznie w tym filmie. Dzisiaj taki film trochę będzie pogadanki, trochę chcę Wam o czymś powiedzieć, wygadać się, wyżalić się i też później pokażę Wam zakupy, bo byłam w Home Bargains. Dzisiaj mamy święto, więc było bardzo, bardzo dużo ludzi. Właściwie musiałam czekać na miejsce, żeby zaparkować. Ale kupiłam trochę rzeczy, głównie środki takie czystości, rzeczy takie do domu, także jeżeli taki temat Was interesuje, a bardzo fajnie, bardzo się cieszę, poprawiły mi te rzeczy dzisiaj humor, więc jeżeli chcecie zobaczyć, no to zapraszam Was serdecznie do oglądania tego filmu. No i tak jak wspomniałam, dzisiaj będzie taka pogadanka, bo chciałam z Wami porozmawiać, trochę Wam coś opowiedzieć. W sumie dawno nie było takiej pogadanki, bo tak jakoś myślałam, że będziecie znudzeni takim słuchaniem mojej szarej rzeczywistości. Ale właściwie no dzisiaj tak i wewnętrznie słabo się czuję, nie mam też humoru, jestem bardzo zmęczona, no może nie tak, wiecie, bardzo, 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 ale jestem zmęczona, chociaż nie wiem, właśnie w tej skali to tak sobie teraz pomyślałam, że może nie będę przesadzać i mówić na głos, że jestem bardzo, bardzo zmęczona, bo to tak może dziwnie zabrzmi, ale właściwie tak szczerze powiedziawszy z serca to jestem bardzo, bardzo zmęczona, więc nie będę, wiecie, tak jakby kolorować tej rzeczywistości. No tak dzisiaj się czuję. Ostatnie dni, tygodnie wcale nie było tak źle, nie czułam się tak jakby bardzo źle. Wiedziałam, że zbliża się ta granica już tego złego samopoczucia, ale nie było najgorzej. Miałam siłę i wiecie, taką może nie tyle motywację, ale siłę miałam do działania codziennego. Ale chciałam wam powiedzieć przede wszystkim, może po pierwsze, to bardzo zmęczyły mnie te wakacje, naprawdę bardzo zmęczyły mnie te wakacje. Jestem przemęczona i już się nie mogę doczekać września, został ostatni tydzień, więc wszyscy rodzice się cieszą na pewno. I powiem wam, że też zawsze sobie tak myślę, bo wiecie, i po prostu źle organizuję czas. To muszę powiedzieć na głos, źle zawsze organizuję czas, zawsze sobie tak mówię, że ze wszystkim sobie poradzę. Przed wakacjami wydawało mi się, tak sobie myślałam, że a wiecie, no co to wakacje, przelecą, porobimy rzeczy, powyjeżdżamy sobie gdzieś, pochodzimy, będziemy jakoś aktywnie spędzać czas i tak dalej, i że będę zmęczona, ale poradzę sobie. Ale jest już końcówka wakacji, tydzień został i powiem wam, że jestem naprawdę wykończona. Jestem wykończona, po prostu aż chce mi się dzisiaj płakać. No jest naprawdę, wydaje mi się, że nie wiem, co będę robiła jeszcze przez ten tydzień. I później sobie przypominam, że zawsze poprawiają mi humory różne filmiki, shortsy, bądź też właśnie takie filmiki na TikToku, krótkie, czy na Instagramie, jak jest w taki zabawny sposób pokazywana taka rzeczywistość, kiedy dzieci wracają do szkoły i jak rodzice świętują, wiecie, Zaczyna się ich życie na nowo. No i zawsze śmieszą mnie te filmiki, one są, to jest takie żartobliwe może pokazanie rzeczywistości, ale jest w tym bardzo, bardzo dużo ukrytej prawdy. I tak jakoś na co dzień sobie, wiecie, tak człowiek nie myśli sobie, bo rzuca sobie wyzwania i wydaje mu się, że poradzimy sobie z tym. Ale właśnie co do tej organizacji czasu, ona była zła, bo po prostu mogłam zaplanować jakieś wolne na te wakacje, żeby po prostu siebie odciążyć. A jak już sobie zdałam sprawę, że potrzebuję jednak takiego wolnego w te wakacje, to już było za późno, żeby po prostu z tego skorzystać, więc właściwie to ani nic nie było z wolnego, a co więcej jeszcze tak naprawdę musieliśmy więcej godzin pracować, bo było więcej pracy, brakowało osób, więc trzeba było po prostu tak naprawdę jeszcze więcej popracować i właściwie ostatnie dni to byłam właśnie w pracy albo z dziećmi i w pracy, <laughs> więc pewnie to też przyczyniło się do tego zmęczenia. To jest raz. Dwa, dzieci przechorowały te wakacje, więc w sumie trochę żałuję i nie żałuję, bo gdyby było wolne i chciałam gdzieś pojechać nawet tak na wycieczkę, wiecie, tak na dwa, góra na 2 dni, no to prawdopodobnie byśmy nie pojechali, bo tak naprawdę jest końcówka wakacji i moja córka ma antybiotyk i mój syn prawdopodobnie jutro też dostanie antybiotyk, bo to już przeziębienie trwa dłuższy czas i przydałoby się, żeby do końca tego tygodnia jakoś ten stan się polepszył. Więc jest takie duże prawdopodobieństwo, może to jest taka ostateczna konieczność, może wcale tak nie będzie, że też będzie miał antybiotyk, ale no jeżeli nie przejdzie do jutra, to prawdopodobnie będzie mieć ten antybiotyk, więc mało czasu zostało. Także prawdopodobnie, tak jak Wam powiedziałam, nawet gdybyśmy mieli to wolne, to byśmy nigdzie nie pojechali, bo no tak jak mówię, od pierwszego dnia wakacji cały czas coś z nami jest takie, wiecie, przyklejone, jakieś przeziębienie do nas. Najpierw była to pierwszy dzień wakacji, zaczęliśmy z chorobą brudnych rąk i po prostu ta choroba przechodziła na każdego. Jak już ktoś się lepiej poczuł, to druga osoba znowu przechorowała. Później było też jakieś infekcje ucha, infekcje klatki, więc tak jak Wam powiedziałam, co jakieś może 2-3 dni były ciszy i spokoju, a tak to później znowu ktoś na coś chorował. Mimo tego, że właściwie końcówka roku szkolnego muszę powiedzieć, że była przepiękna, bo gładko poszła, 2 ostatnie miesiące poszły gładko całe, więc to był duży sukces i myślałam, że jak będzie taka ciepła pogoda, gdzie są wakacje, gdzie jest cieplej i tak dalej, to myślałam, że po prostu z tym będzie spokój, jeżeli chodzi o takie przeziębienia, a wręcz przeciwnie, one tak naprawdę Były co jakiś czas przy nas. Nie było tak źle, nie było tragicznie, wręcz przeciwnie, dzieci mimo to, że były przeziębione, to miały bardzo dużo energii. Dlatego było chyba też tak ciężko wysiedzieć w domu, bo to nie wyglądało tak, że leżeliśmy, czy które, bo ja też byłam przeziębiona. No ja akurat leżałam, kiedy miałam 39 stopni, to nie dałam rady i faktycznie leżałam, ale przez kilka dni. Ale dzieci jak miały nawet podwyższone temperatury, czy właśnie wyższe temperatury, tak jak 39 stopni, to miały naprawdę dużą ilość energii. Więc ciężko po prostu było wysiedzieć w domu i żeby jakoś opanować tą energię. Także nasze wakacje były słabe i no myślałam, że więcej, jestem trochę rozczarowana, bo myślałam, że więcej spożytkujemy tego czasu na to, żeby właśnie wyjechać, a miałam duży plan zwiedzać właśnie takie tutejsze okolice, najbliższe tereny, są różne parki, takie rezerwaty przyrody, więc można było naprawdę w bardzo dużą ilość miejsc iść, ale nie udało się. Gdzieniegdzie byliśmy, wiadomo, te kilka dni, które były tak jakby wolne od tego przeziębienia i wszyscy się dobrze czuli, to udało się spożytkować, ale nie na tyle, jak chciałam, nie zwiedziliśmy tej okolicy najbliższej, chciałam się skupić na tym, bo już w maju byliśmy na wakacjach, więc chciałam po prostu tak jakby poświęcić ten czas na te podróże czy zwiedzenia tutaj na miejscu, czy też w okolicach, albo po ewentualnie, tak jak Wam wspomniałam, wycieczkę do jakiegoś większego miasta, ale się nie udało. No i chciałam Wam o tym podzielić się z Wami, chciałam Wam o tym powiedzieć, bo też ostatnio właśnie tak wydawało mi się, że mało narzekałam na kanale, <laughs> więc wyglądało to, jakby wszystko było dobrze, a wcale dobrze nie było, wręcz przeciwnie, naprawdę ostatni miesiąc był ciężki i chciałam się właśnie o tym podzielić. Na pewno więcej rodziców nie może się doczekać właśnie też tego września, więc na pewno jesteście też zmęczeni i fizycznie, i psychicznie, bo jest to w jakiś sposób obciążające i czasami jest to naprawdę trudno wytłumaczyć, bo tak jak mówię, nawet 2 miesiące temu wydawało mi się, że będzie pięknie i kolorowo, a było tak naprawdę trochę szaro-buro i ponuro. No ale było jak było, wakacje dobiegają końca, więc mam nadzieję, że to wszystko jakoś się, wiecie, więc to wszystko minie, wróci rutyna od września, tak bym chciała, tak zakładam, mam nadzieję, że tym razem te plany się spełnią, że wróci ta rutyna, też zakupy z dziećmi, to jest naprawdę też niełatwe zadanie i wyzwanie. I sklepy również są przepełnione, no bo wiadomo, że teraz rodzice również chodzą z dziećmi na zakupy, więc jest tłok i tak dalej. Ale może koniec narzekania, chociaż jeżeli Wy macie coś do powiedzenia, chcielibyście się podzielić swoją historią właśnie z tych wakacji, z tej końcówki końcówki wakacji i tego, jak wygląda wasze przygotowanie na wrzesień, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Ja właśnie nawet dzisiaj się nie pomalowałam, później miałam chwilę, żeby nawet pomalować i pomyślałam może do filmu, żeby jakoś wyglądać lepiej, ale stwierdziłam właśnie, że nie, że pokażę wam się tak, jak wyglądam i tak, jaka jest moja siła na dzień dzisiejszy. Nawet w skrócie to dzisiaj właśnie zasnęłam chyba dość późno, taki wieczór miałam faktycznie, że miałam 2-3 godziny po pracy dla siebie, także zasnęłam przed telewizorem i obudziłam się o 12, no i mój syn się nie czuł za dobrze, więc trzeba było, wiecie, podać lekarstwo, poogarniać trochę pościel i tak dalej. Musiałam go też przebrać, więc bo był cały zgrzany, więc później poszłam spać i dzieci wstały o 5:40 dzisiaj, także nie pospaliśmy za długo. Ale tak wam chciałam powiedzieć, jak właśnie wyglądają czasami takie wieczory i noc, kiedy rodzic ma wolne, bo to jest takie, wiecie, nieraz trochę zabawne powiedzenie, że rodzice mają wolne. Nie do końca tak jest, ale słuchajcie, ponarzekałam, czuję się naprawdę wyczerpana. Ale coś z takich miłych i przyjemnych rzeczy, to chciałam wam pokazać zakupy z Home Bargains, bo właśnie dzisiaj wstąpiłam na chwilę do Home Bargains. W ogóle to była taka chwila relaksu, wzięłam sobie telefon, słuchawki, słuchałam muzyki, oglądałam rzeczy, które są w Home Bargains. Wrzucę wam taki krótki film, bo chcę wam pokazać, ile ozdób świątecznych jest już, a to było naprawdę jeden z mniejszych sklepów. I cała ściana jest już w ozdobach świątecznych. Halloween oczywiście na samym przodzie. Gdzieś tam się pojawił. No i teraz zbliża się wrzesień, artykuły takie papiernicze, mimo to, że tutaj, tak jak wam mówiłam, nie ma za dużo, to już się pokończyły. Halloween oczywiście jest pełną parą, nawet już są rzeczy wykupywane, takie ostatnie sztuki były, ale może dlatego, że dzisiaj było dużo osób. I sezon świąteczny pełną parą ruszył, a nie mamy jeszcze września, także naprawdę wydaje mi się, że w tym roku dużo, dużo wcześniej. I kupiłam kilka środków czystości, także sobie tutaj położę siatkę. Powiem wam, ile za wszystko zapłaciłam i mniej więcej postaram wam się powiedzieć ceny. Trochę wydałam, bo wydałam 30 funtów, także około 150 zł. A mam takie dosłownie kilka, o nie widzicie, kilka sztuk mam dosłownie. Także tutaj jest siatka i tutaj jest koszyczek. Mam też trochę słodyczy, tak jak wam mówiłam, całkiem też to było chyba niedawno, może miesiąc temu mówiłam wam, że ostatnio taki mam detoks, jeżeli chodzi o słodycze, ale wróciłam do słodyczy, bo stres był, także tak to po prostu wygląda u mnie. Więc też chciałam wam się podzielić z tym, nie tylko nie chcę się dzielić sukcesami ewentualnie, ale takimi porażkami. Poddałam się, jeżeli chodzi o słodycze i wróciłam do nich, można powiedzieć, z przytupem. Co kupiłam? To brakowało mi takich Takich, to nie są ściereczki, może nazwijmy to ściereczki, one się wrzuca do pralki i zatrzymują tak jakby odbarwianie się czy łączenie kolorów, także bardzo fajne, można troszkę łączyć kolorowego prania i mieć pewność, że wiecie, niebieskie rzeczy nie staną się różowymi, a różowe nie staną się niebieskimi, także bardzo serdecznie Wam polecam. To jest Dr. Beckmann i kosztowało chyba to 2,99, 3 funty w Home Bargains. Kupiłam też takie ściereczki, mimo to, że dość mocny mam zapas takich gąbeczki, przepraszam. Dość mocny mam zapas takich gąbeczek, ale potrzebowałam takie małe. Zamierzam nagrać niedługo filmy związane ze sprzątaniem i chciałam takie małe gąbeczki, także kupiłam taki zapas za 50 pensów. Kupiłam też dwa opakowania plastrów, bo po prostu się pokończyły. To jest firma Elastoplast i to są bardzo fajne plastry, bo kupuję różne inne zamienniki, takie tańsze opcje w sklepach, ale to jest naprawdę jedna z lepszych firm. I one kosztowały funta za 99 pensów, dokładnie za 8 sztuk. Kupiłam też taką fajną, fajną, już nie mogę doczekać, bo akurat mam dosyć żaluzje brudne, więc to mi się bardzo przyda. Myślałam, że zamówię na Amazon, ale było w Home Bargains, także kupiłam z firmy Flash taką szczoteczkę do przecierania właśnie do takich trudno dostępnych miejsc. Ona kosztowała chyba albo 2,99, albo 2,49. I można było takie końcówki też dokupić, też za około 2 funtów. Ja na razie zobaczyłam tą ściereczkę, samą szczotkę i zobaczyłam, pomyślałam sobie, że sprawdzę, jak działa, bo kupowałam chyba kiedyś szczotkę Pronto, która kosztowała 8 funtów, także dwa razy więcej. A może będzie ta miała taki sam, że tak powiem, efekt. I też pomyślałam sobie, że skorzystam i spróbuję. Ja już miałam właściwie jakiś czas temu, to były urządzenia, <laughs> nazwijmy to, takie akcesoria do zmywania naczyń bardzo popularne na przykład w Poundland. No i teraz miałam ochotę właśnie też taką ściereczkę, takie plastikowe rączkę właśnie z zakończeniem, z taką gąbeczką, tutaj się wlewa płyn i takim przyrządem, <laughs> takim urządzeniem po prostu zmywa się naczynia. I kupiłam to za funt 49 albo funt 30, gdzieś zbliżone takie ceny. Jeżeli jesteśmy jeszcze przy takich środkach czystości, to również kupiłam Flash, taki spray, który jest o zapachu kwiatów i też ładny kolor, spodobał mi się, za 2,49. No i tutaj mam trochę, a jeszcze coś fajnego również, mam nadzieję, że będzie fajne. Korektor, który jest z firmy Revolution, właśnie nie wiem, czy to jest I Love Revolution, nie, to jest seria chyba akurat.
ich kosmetyków, ale po prostu z takiej właśnie, ale po prostu z tej firmy Revolution. To jest chyba angielska firma, jeżeli chodzi o kosmetyki. Kupiłam korektor, który kosztował tylko 99 pensów, był tylko jeden odcień, także fajnie by było, gdyby był dobry, ale jest dość jasny, więc wydaje mi się, że nie będzie najgorszy i kosztował tylko 1 funta. I również kupiłam nici dentystyczne, bo skończyły mi się. Jedną nić, którą kiedyś używałam, Oral-B nić za 79 pensów, tylko 50 metrów, także tam naprawdę mają bardzo dobre ceny. I w sumie też taką taśmę dentystyczną, którą właściwie ostatnio używałam, tą akurat. Właśnie pani higienistka wytłumaczyła mi, że taśma jest lepsza niż nić, ale tamtą kiedyś namiętnie używałam, więc kupiłam teraz też tą taśmę za ponad funta i to jest 25 metrów. Co do słodyczy, bo też się tutaj uzbroiłam, kupiłam ciasteczka Oreo, to są w wersji Double Creme, kosztowały 75 pensów te ciasteczka, także w sumie też w miarę dobra cena, kiedyś najtaniej były po 50 pensów, no ale teraz wiecie. I kupiłam też takie również popularne tutaj ciasteczka Foxy, to są takie trochę można powiedzieć kruche herbatniki, bardzo kruche, takie delikatne, z nadzieniem czekoladowym. I kupiłam również Smartiesy, 4 sztuki, także się podzielimy. Ja mam bardzo ochotę również na te Smartiesy, dzieci ewentualnie dostaną jutro. One kosztowały chyba funt 50 za te 4 sztuki, za te 4 opakowania. Funt 45 kosztowały te Smartiesy. I kupiłam dwa opakowania sera. Bardzo lubię ten ser, ja go odnalazłam w sklepie Aldi. On nawet kosztuje w Aldi więcej niż Home Bargains, a w BM jest droższy niż w Aldi, także to akurat już sobie gdzieś tam zauważyłam. 140 gramów tutaj mamy i kosztował funt 19. Kiedyś go po prostu spróbowałam i bardzo, bardzo mi posmakował. I też kupiłam sobie, może coś w koszyku. Kupiłam takie chrupki, to właściwie z myślą o dzieciach. To są Quavers, to są takie chrupki, można powiedzieć, nie takie bardzo crispy, nie bardzo takie kruche, takie, wiecie, trochę takie delikatniejsze. Trochę właśnie jak u nas w Polsce chrupki, więc nie są one takie twarde. One chyba kosztowały funt 50 i też kupiłam dla dzieci i dla nas taki popcorn, gdzie tutaj jest 6 opakowań. Tak po prostu, wiecie, między przekąskami, między posiłkami na przekąskę. I kupiłam też lizak Chupa Chups, na który właściwie ja miałam ochotę. On kosztował 15 pensów, to jest taki dość naprawdę spora sztuka i to jest o smaku kawowym.
Ostatni raz chyba jadłam w Polsce i chciałam powrócić wspomnieniami. I też kupiłam koszyczek. I koszyczek właśnie kupiłam taki z myślą, jak sprzątam, to potrzebowałam coś takiego, jak chodzę po domu, to zbieram teraz wszystkie rzeczy, które na przykład, nie wiem, powinny być w pokoju dziecięcym, a jest pełno tych rzeczy na dole albo w kuchni, to ja sobie po prostu wszystko chcę gdzieś schować, bo tak to biorę do rąk i nieraz mi to wylatuje. I po prostu wziąć ten koszyk na górę i tam rozłożyć od razu te rzeczy, a one są tak jakby bardzo, bardzo rozmieszane w różnych miejscach, porozrzucane. Także mam nadzieję, że się przyda. W ogóle też zostawiam tutaj rzeczy. Chciałam Wam pokazać właśnie, że to i tak nie jest źle, że tak zawsze coś gdzieś tutaj po prostu teraz leży. Właśnie przez ten ostatni miesiąc to w szczególności. Ale bardzo pociesza mnie myśl, że zaczął się już sezon Pumpkin Spice Latte. Wydaje mi się, że już od kilku dni można dostać właśnie tą kawę w sieci Starbucks. I też widziałam, że jest, mam nadzieję, że już jest, taka podobna zamiennik, można powiedzieć, ale bardzo podobna wersja tej kawy Pumpkin Spice w sklepie Greggs. Chciałam powiedzieć w kawiarni, ale to nie jest kawiarnia, to jest, można powiedzieć, taka między piekarnią a kawiarnią. W szczególności można tam dostać pieczywo i takie, wiecie, przekąski. Więc właśnie tam też jest taka wersja tej kawy Pumpkin Spice, więc na pewno porównam. I chciałam to zrobić w najbliższym czasie, ale w związku z tym, że właśnie dzieci są dość teraz przeziębione jeszcze, także chyba te wakacje, to chyba ten ostatni tydzień na spokojnie, jak wrócą do szkoły, to ja się będę delektować, mam nadzieję, że będę się delektować właśnie tym smakiem Pumpkin Spice Latte. I chciałam właśnie też zrobić takie porównanie i zobaczyć, jaka jest różnica, jeżeli chodzi o te dwie różne firmy Starbucks a Greggs. To by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że taka pogadanka Wam się spodoba, że będzie trochę takim też pocieszeniem dla Was i w szczególności dla tych, którzy ewentualnie też mają taki gorszy nastrój w tym ostatnim czasie i też dla rodziców, którzy czekają już z niecierpliwością na wrzesień. Ja serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Oczywiście jak zawsze zapraszam do odwiedzenia kanału ponownie i pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo ciepło. Także do zobaczenia w kolejnych filmach na tym kanale. Pa! Mua!